Uwierz, życie jest pięknym momentem. Człowieku, czytaj Pismo Święte. Pytaj, czytaj, weź do ręki żywe słowo, te święte księgi. Do wyprostowania są drogi kręte. Człowieku, czytaj Pismo Święte.
Jak mnie umiłował Ojciec, tak i ja was umiłowałem. Trwajcie w miłości mojej. Jeśli będziecie zachowywać moje przykazania, będziecie trwać w mojej miłości, tak jak ja zachowałem przykazania Ojca mego i trwam w Jego miłości. Ludzie niestrudzenie szukają miłości. Bycie kochanym, szanowanym, cenionym to rzeczywistość, która wyraża sens dla niejednego z nas. Niektórzy w tych rzeczach odnajdują swoją tożsamość. Bóg uczy nas innej miłości. Miłości, która nie stawia w centrum człowieka, ale miłości, która uczy oddania i poświęcenia. Miłości, która jest darem dla drugiej osoby. Stajemy dzisiaj w kościele świętej Jadwigi Królowej w Kielcach. Święta Jadwiga w swoim herbie miała umieszczone podwójne M. Te dwie litery wyrażały dwie różne postawy: ewangelicznej Marty i Marii. Wiemy, że Marta była tą, która była zatroskana o drugiego człowieka. Natomiast Maria wyraża postawę zasłuchania w Boże Słowo. Takiej postawy uczyła nas święta Jadwiga Królowa, która, jak wiemy, była zatroskana o losy biednych, ubogich, tych, którzy doświadczali krzywdy. Moc do tej działalności czerpała od Boga, z kontemplacji krzyża, z kontemplacji miłości ukrzyżowanej. Krzyż święty staje się dla nas, współczesnych ludzi, szczególnym drogowskazem na drodze życia i drodze wiary. Z wysokości krzyża Jezus uczy nas miłości, która jest darem ofiarowanym dla drugiego człowieka. Krzyż Chrystusa, najcenniejszy dar w życiu i działalności Kościoła. Symbol odkupienia, symbol zbawienia. Najcenniejszy dar, taki tytuł nosi najnowsze przedstawienie, sztuka przygotowana przez młodzież z parafii pod wezwaniem świętej Jadwigi Królowej. Przedstawienie to opowiada historię na podstawie podań, legend związanych z historią relikwii Krzyża Świętego, które są czczone w sanktuarium na Świętym Krzyżu na Górze Łysiec.
Mira, Twój kraj chrzest święty przyjął i król twój pragnie, by w sercach Polan wiara zapłonęła żywym ogniem. Porzuć ofiary składane nieistniejącym bogom. Uwierz w Chrystusa. Głoś Jego chwałę tym, którzy Go jeszcze nie znają. Idź mira w imię Chrystusa i niech Cię Bóg błogosławi.
Tą sztuką chcemy przekazać, jak ważny jest symbol krzyża w naszym życiu. Jak ważny jest ten znak dla naszej wiary, dla naszej postawy. Jak ważny jest krzyż nie tylko w dążeniu do świętości, ale również w przeżywaniu codzienności, gdzie w różnych trudnościach, przeciwnościach losu jest on naszym udziałem. Myślę, że sztuka pokazuje, że krzyż jest również niejednokrotnie momentem zwrotnym w historii życia drugiego człowieka, który spotyka na swej drodze apostoła miłości, Chrystusa ukrzyżowanego.
Oto relikwie Krzyża Świętego. Ofiarował mi je przed podróżą mój ojciec, król węgierski Stefan I, który słynie z pobożności i bojaźni Bożej. Niech ten najcenniejszy dar uświęca to miejsce na wieki.
Jak to w sumie jest z tym końcem świata? Czy w apokalipsie jest faktycznie data? Masz problem, człowiek, przestań się dziwić. Wszystkie odpowiedzi są zawarte w Biblii.